Cześć, tu Blanka, witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj jest to... Jeśli mnie widzicie, a jak mnie nie widzicie, to chciałam wam powiedzieć, że jestem teraz na niebieskich źródłach w Tomaszowie Mazowieckim. Właśnie w Tomaszowie Mazowieckim są niebieskie źródła i ja właśnie sobie tutaj przyszłam i będziemy dzisiaj karmić kaczki. Jestem teraz z mamą i z moim bratem i nie wiem, jest 2 maj i jest bardzo dziś właśnie jest teraz fajnie. Tak wiatr jest, ale tak to jest fajnie. Tutaj jest woda. Tutaj nie dokarmię ptaków czy coś, nie wiem. Chyba można, nie? No tak tutaj ta okolica wygląda. I to jest mój pierwszy vlog na moim kanale. I właśnie nie wiem, czy będziemy te kaczki karmić, ale jeśli tak, to będę to nagrywała. Jeśli chcecie więcej vlogów na moim kanale, to możecie dać subskrypcję i dzwoneczek. A jeśli będzie 50 subskrypcji, to będzie kolejny vlog.
Dojdziemy na koniec. To tam pod wodą bije takie źródełko. Niebieska woda.
I tak tutaj to wygląda. Jest już tak bardzo kolorowo, zielono. Mi się to właśnie podoba, bo ja lubię takie zieloną wiosnę. No i tak, jak będzie coś fajnego, na razie zastopuję, bo jak na razie nudno. No i właśnie tutaj ze mną idzie mama. <laughs> A tutaj Franio. Na pewno widzieliście go już w filmikach, jak robił slajma i właśnie <laughs> sobie idziemy tutaj. No, jest bardzo zielono, ładnie. Nie widać tutaj żadnych kaczek, ani takich, ani tych łabędzi, ale może tam dalej będą. Jest akurat, nie ma tutaj ludzi akurat w niebieskich źródłach, bo rzadko jest tak masa ludzi, ale o tej godzinie raczej tak <laughs> ludzi nie ma. Są gdzieś tak w południe albo, bo teraz jest chyba jakaś 17, 18 godzina. Tak.
No i tak. <laughs> Gdzie biegniesz?
Do mamy.
Aha. Tam dalej będzie takie patrzenie i tam będzie morze. Tam już trochę widać, tam, gdzie jest ta tabliczka, to tam będzie można sobie tam popatrzeć, zrobić sobie zdjęcia albo takie inne. Jest naprawdę przyjemnie. Jest taki jakby wiaterek, taki, no, w ogóle wiatru nie ma. Ptaszki ćwierkają, mi się bardzo podoba. Okej, jesteśmy tutaj już, tu jest ta tabliczka. I tutaj, no niestety nie widać tutaj żadnych kaczek i łabędzi, może o tej porze już ich nie ma. Zobaczcie, tu jest taki on mierzy poziom wody, ile jest wody. Tam, jak widzicie, jest coś takiego, widać, że to jest takie turkusowe, ale to chyba jest niebieskie tak naprawdę. Właśnie to są te ciepłe takie źródła, więc dlatego to się nazywa niebieskie źródła.
Tam woda leci, chodź.
Okej.
Może tam będą.
My tak to przyjechaliśmy autem, ale auto mamy daleko. Ale przejdziemy się i my idziemy jeszcze tam dalej. Już jesteśmy i tutaj tak to wygląda. Naprawdę jestem zachwycona tym widokiem. Co to jest? <laughs> To jest ryba?
Ktoś zostawił nawet.
O fuj! Aha. To jest ryba.
Ktoś złowił rybę i zostawił.
<laughs> No. Fuj.
Taka ładna ryba.
No właśnie, nie? Tutaj jestem zachwycona tym widokiem. Jest naprawdę pięknie. Jeszcze ten zachód słońca. Tam jest jakaś brama, ale nie wiem. Tam jest jakiś... Co to jest za budynek? Nie wiem, ale okej. Tutaj można sobie, nie wiem, niektórzy nawet łowią ryby, dlatego widzieliście, tutaj jest ryba. <laughs> No i tak. Nie wiem, ktoś zostawił tutaj tą rybę. No ale... Dzisiaj mi się trochę nudziło, dlatego nie miałam pomysłów, co nagrać. Ale kiedy właśnie mogłam zrobić swój... Wymyśliłam właśnie ten vlog pierwszy. To jest mój pierwszy vlog na kanale i właśnie mówię, że jeśli będę miała już, jeśli dobijemy do 50 subskrypcji, to zrobię kolejny vlog. No, my tutaj tak trochę, na trochę przyszliśmy.
Ale jest trochę zimno, dlatego ubrałam się w taką kurteczkę. Nie wiem, czy to też jest przeciwdeszczowa, ale okej. Jeśli nie widzicie mnie, to zobaczcie. I tutaj mam taką bluzkę z długim rękawkiem. Mam tutaj takiego króliczka. I pod spodem mam jeszcze krótki rękawek. Jeśli mnie nie widzieliście, to właśnie mówię, co mam na sobie. To jest historia niebieskich źródeł. No i można sobie też na ławce usiąść. I tak. Tutaj tak to wygląda. Tutaj jest te niebieskie źródła w zimowej szacie. <laughs> A tak w ogóle to chciałam wam jeszcze powiedzieć, zanim skończę ten filmik, to chciałam wam jeszcze powiedzieć, że zmienię moje zdjęcie, zmienię mój profil. Znaczy, nie zmienię nazwy, ale zmienię zdjęcie, takie nie z slime'ami, bo nie będę robiła tylko slime'ów, bo to lekka przesada, nie? Na przykład nudzą wam się może już te slimy niektórym, więc zmienię sobie profil na taki moje zdjęcie z takim serduszkiem. No właśnie niedługo zmienię sobie. No i nie wiem, czy ile tu jeszcze zostajemy, ale jak my zostajemy tu jeszcze na dłużej, to przedłużę ten filmik. To jest kolejna ta, nie wiem, tabliczka. Tutaj jest o roślinach, które są tutaj w niebieskich źródłach. No to już kończę filmik, bo już idziemy, więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i dajcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Pa!